Siema, z tej strony Igor, dla Dzieci Neo, a wy oglądacie nowy epizod Dylematu Jeża. Słuchajcie, no trochę się zmieniło od tego, jak się ostatnio widzieliśmy, bo stwierdziłem, że nie chcę być już debilem i poszedłem na studia. Ten, kto mnie zna prywatnie, wie, że ja ogólnie nie jestem fanem studiów i uważam, że to nie jest jakby tak w życiu, że musisz iść na studia, bo jak nie pójdziesz na studia, to nic nie osiągniesz w życiu i będziesz nikim. Nie jest tak według mnie totalnie. Dlatego studia, na które poszedłem, to czysta zajawka. Poszedłem na nie tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu podoba mi się temat, chcę się w tym temacie rozwinąć, a nie po to, że kiedyś dzięki temu zostanę milionerem, bo pewnie nie zostanę. Ale kto wie, może jednak zostanę. No nie wiem, no. Studia są po to, żeby rozwijać się, tak? Więc pomyślałem, że pójdę na jakieś, które faktycznie pozwolą mi się rozwinąć w jakiś fajny sposób, a nie, że pójdę na jakiś marketing i będę pracował później w jakimś korpo. My w takim kierunku nie będziemy iść. No ale dobra, jak to w ogóle z tymi studiami u mnie jest? Ja ogólnie poszedłem na wzornictwo z projektowania ubioru, zaocznie, no i jak na razie muszę przyznać, że jestem w opór zadowolony. Studia są ciekawe, mogę się czegoś fajnego nauczyć, wykładowcy są też fajnymi, ciekawymi ludźmi. Znaczy wiadomo, są gorsze i lepsze przedmioty, ale naprawdę większość jest super. I pierwszy raz w życiu czuję się, że uczę się czegoś w, no nazwijmy to w szkole, chociaż to oczywiście jest uczelnia, ale w takim systemie szkolnym. I pierwszy raz w życiu uczę się czegoś ciekawego, czegoś, co mnie interesuje i mam ochotę siedzieć, słuchać, działać. Czuję motywację i to jest zajebiste, bo jak sobie przypomnę takie starsze czasy, nie wiem, jakieś liceum, gimnazjum, podstawówki nawet, to za każdym razem mam tylko takie mroczne wspomnienia o tym, że trzeba siedzieć, słuchać jakichś głupot, które mnie nie interesują i ktoś musi mnie zmuszać do tego, że ty masz się tego nauczyć, ty masz być z tego dobry, bo inaczej się do niczego nie nadajesz. I ja przez to czułem się nieraz taki trochę gorszy w szkole, bo wydaje mi się, że ja mam trochę bardziej indywidualny umysł i taki trochę inny. Wiadomo, takie typowe gadanie, jestem inny niż wszyscy, ale wiecie, o co chodzi. I przez to w szkole jak nie potrafiłem się dopasować do tego systemu nauczania, w którym musisz się tego nauczyć, nawet jeśli cię to nie interesuje. A tutaj faktycznie czuję, że w końcu sięgnąłem po coś, co mnie ciekawi. I naprawdę staram się rozwijać swoje umiejętności i czerpać jak najwięcej mogę z tych zajęć. I to jest naprawdę kozackie. Więc no jeżeli wy też myślicie o studiach, to zdecydowanie bardziej wam polecam pójść na tego typu studia. Takie, które was faktycznie zainteresują, takie, które was jarają, takie, w których chcecie rozwinąć dany temat, daną wiedzę, a nie, że pójdziecie na jakiś marketing, będziecie pracować w korporacji, bo trzeba zarabiać pieniądze. No to nie jest przepis według mnie na szczęśliwe życie. Chociaż no wiadomo, każdy ma swoje zdanie. Skoro już w temacie studiów jesteśmy, to pogadajmy sobie może o tym, co noszę w plecaku na moje studia.
Plecak oczywiście z gimnazjum, mój kochany plecak ze Spidermana. Zajebisty, wiem. No i co w nim mam? Po pierwsze... Kurwa, lecą kartki. Laptop. Mój laptopik. Możecie go kojarzyć od takiego innego hipisa, mianowicie Chudego Dreada, bo ukradłem mu tego laptopa. Kupiłem sobie dosłownie ten sam model tak naprawdę. Czyli to jest Panasonic CF. No on chyba ma CF... CF S, S, kurwa. Panasonic CF SZ5, a ja mam szóstkę. Ale znowu to jest praktycznie ten sam model. Ładny, ładny, obczajcie jaki ładny, ładny jest, prawda? Też mam oczywiście na nim postawionego Linuxa, bo jebać Windowsa. No i co, z reguły sobie w nim coś notuję. Mam takie dwa przedmioty jak podstawy programów komputerowych i animacja, więc tutaj sobie działam też w Gimpie XD i w Blenderze. W Blenderze próbuję się uczyć robienia animacji. No i co mogę powiedzieć, w takiej formie studenckiej ten laptop sprawdza się idealnie. No i ogólnie jest zajebisty. Za sam jego wygląd można już tutaj dać mu plusik. O, tak się prezentuje w środku. Dobra, idziemy dalej. Kolejna rzecz to piórnik. Kolejna rzecz to piórnik, również z gimnazjum. Stary, brudny i w ogóle, zajebisty. Tutaj takie kartki, na których sobie robię jakieś poglądowe rysunki. O, takie coś ostatnio rysowałem. Myślę, że całkiem spoko. Zeszyty do notowania. Nie są jakieś szczególne, no zwykłe, najzwyklejsze zeszyty z notatkami. Książka, czytam teraz taką. Jak jadę z reguły autobusem na uczelnię, to sobie wtedy po prostu tę książkę wyciągam i czytam. Fajne jest, polecam, jak nie znacie. Ja tę książkę poznałem, bo polecał ją Belmondo <laughs> na wywiadzie u Winiego. Fajna, fajna książka, fajna książka. Odtwarzacz do kaset, jak chcę sobie posłuchać muzy. Teraz ze sobą woziłem z reguły muzykę z Trainspotting. Pokazywałem już tę kasetę nieraz, jest zajebista. No i co, wszelkiego rodzaju długopisy, markery i tak dalej, gdzie tutaj się wyróżnia szczególnie mój ulubiony, gdzie tutaj się szczególnie wyróżnia mój ulubiony długopis, czyli długopis z Kuromi. To właśnie na nim projektuję najbardziej odjechane projekty. Też jakieś tutaj takie cienkopisy, one mają wielki napis manga, bo są chyba teoretycznie do rysowania chińskich bajek, ale no nie wiem, ja w nich rysuję ubrania. I ołówek. Ja powinienem ogólnie mieć tych rzeczy w ciul więcej, ciągle sobie kupuję nowe rzeczy. No ale to kiedyś wam może zaktualizuję o te nowe rzeczy do studiów, które sobie kupiłem. Co mam.
Widzicie, co to jest? To jest Samsung. Jakiś stary, stary Samsung. Nawet nie wiem konkretnie jaki model. Zaraz możemy włączyć i się przekonamy, jaki to jest model. Ale zdarzyła się jakiś czas temu u mnie taka sytuacja, że mój główny telefon, notabene mniejszy od tego, o, Samsung Galaxy Young jakiś. Mój główny telefon, czyli J-Star Unihertz, który mogliście już kiedyś mnie widzieć, jest mniejszy od tego. No ale to jest mój główny telefon, bo to jest Android, najnowszy i w ogóle. No i tak się zdarzyło, że mi się rozwalił. Teraz już jest odnowiony, naprawiony, szybka wymieniona, ale on mi się zepsuł. Po prostu zepsuł się totalnie, jakby blackout totalny. Jakby ekran nie działał, nie reagował, a później nawet zniknął. No i jakoś tak wyszło, że musiałem czekać na części zamiany do tego telefonu, a z jakiegoś telefonu trzeba było korzystać, tak? No, tak w razie czego, żeby ktoś mógł do mnie w razie czego zadzwonić. No i tak odcięty od takiego klasycznego, zwykłego smartfona, musiałem przez, no tak z 2 tygodnie, nie no dobra, przesadziłem, z tydzień, to był z tydzień, tak trochę ponad tydzień, korzystać z tego telefonu. On się jeszcze włącza, zaraz się włączy. I cholera jasna, to nie było wcale takie złe, jakoś, nie wiem, może to jest moja dziwna, klasyczna rozkmina, ale coś mi się zdaje, że to był jakiś znak trochę z góry, że mi się ten telefon rozwalił, że ktoś mi powiedział, że ej, przestań używać zwykłego telefonu, jakby zluzuj trochę. Ogranicz sobie ten stary, ten główny telefon i używaj tego. O, włączył się. I używałem go. I dało się używać, dało się używać, dało się z niego dzwonić, no mogłem sobie porozmawiać przez telefon, chociaż tam akurat mało z kim rozmawiam. Wiadomo, nie miałem na tym ani YouTube'a, ani jakiegoś TikToka, ani tak dalej. Musiałem wtedy TikToki z komputera wrzucać, ale mimo wszystko działało to, można było funkcjonować. I teraz sobie myślę, że kurde, nie wiem, czy sobie teraz sam takiego, powiedzmy, detoksu trochę nie zrobię, że odłożę gdzieś ten telefon, włożę sobie z niego kartę SIM tutaj, żeby ktoś mógł do mnie zadzwonić w razie czego i będę z tym po prostu latał. Teraz bardziej mnie kusi taka opcja, bo jednak no wiadomo, jak to jest z tymi współczesnymi telefonami, to strasznie męczy banie korzystanie z tych zwykłych smartfonów. Ja i tak staram się ograniczać tym, że mam mały telefon, ale to i tak nie daje takiego efektu dobrego, jakby mogło dać korzystanie z takiego telefonu tylko i wyłącznie. No i ogólnie jest on całkiem fajny, w sensie no, stylowy, nie wiem, ja lubię takie telefony, nie? Wiadomo, że on chodzi jak, nie wiem, no, ledwo co chodzi, zacina się na każdym kroku, ale no, o, poza tym jest całkiem spoko. Może z tej strony pokażę, o. Taką ma kamerkę, można nią robić foty. Nice. No, sami powiedzcie, co myślicie o takim korzystaniu z takiego starszego telefonu. Czy jest to wygodne, czy jest to realne, czy wy byście sobie tego nie wyobrazili. Ja mógłbym sobie to wyobrazić, ale no, rzeczywistość jest jaka jest.
Widzicie to? Widzicie to, co tutaj leży na ziemi? To ten srebrny, piękny prostokąt. Jest to odtwarzacz DVD, który znalazłem ostatnio pod czyjąś chatą. Ktoś dosłownie zostawił pod swoją chatą taki oto piękny odtwarzacz. Jest on według mnie prześliczny. Ja lubię bardzo taką srebrną, starszą technologię. Wiecie, to jest taka estetyka czystości, ale taka fajna estetyka, nie jak takie typowe korpo śmieci, co teraz się robi. Jakieś, wiecie, monitory i tak dalej. No to jakby lubię bardzo to, jak to wygląda, nie? No i okazało się, że ten odtwarzacz w ogóle działa. Ja go zgarnąłem z jakiegoś śmietnika, podłączyłem i normalnie śmiga. Co najlepsze, w środku nawet była płyta. Nagrany w takim oldschoolowym stylu był nagrany film Dziewczyna z sąsiedztwa, coś takiego. Zaraz zresztą to wyjmiemy, może odpalimy i wam pokażę. Jak sami widzicie, włączył się. Tutaj płytka. Dziewczyna z sąsiedztwa, tak jak mówiłem. No i tak jak mówiłem, działa również. Zaraz możemy sobie wsadzić tę dziewczynę z sąsiedztwa i puścić na chwilę. Wczytuję nam. No i dzień dobry. Można oglądać. Więc jak sami widzicie, na śmietniku można znaleźć fajne rzeczy. No i co? Muszę koniecznie się wyposażyć w jakieś stare filmy na DVD czy coś takiego, żeby sobie móc pooglądać z tego odtwarzacza, który, tak jak wspominałem, mimo wszystko działa, co by nie było wcale takie oczywiste. Jak ja go brałem, to myślałem, że on nie będzie działał, a tu jednak. Więc miłe zaskoczenie, zdecydowanie miłe zaskoczenie. No i ogólnie zbieranie, no i ogólnie ja nie będę ukrywał, ja lubię zbierać takie jakieś randomowe rzeczy, które ktoś kiedyś porzucił i teraz są moje, może mają jakieś drugie życie. Znalazłem też swoją drogą to się okazało, że to jest jakiś dekoder, miałem nadzieję, że to jest nie może w ogóle jakiś odtwarzacz kaset VHS, ale no to jednak po prostu jakiś śmieciowy dekoder i jego akurat no nie wiem, co z nim zrobić, leży teraz tu u mnie i no nie wiem, niech sobie leży, będzie taką dodatkową półką. Już widzicie, że ja ją zresztą całkiem źle wykorzystałem. Skate polecam, dobra gra. Ostatnio gadaliśmy sobie o moich studiach i dzisiaj sobie znowu trochę o nich pogadamy. Pokażę wam projekt, który ostatnio robiłem na nie. O, takie coś. Musieliśmy zrobić na takiej oto lalce kreację z papieru. Ja zrobiłem coś takiego. Taka trochę podarta sukienka tu u boku z takim przedłużeniem, zapinana agrafkami.
Lubię ogólnie agrafkę, jak mogliście już zauważyć. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Nie mam zielonego pojęcia, czy to realnie mogłoby coś takiego powstać też na prawdziwym człowieku, no ale tutaj robiliśmy to na lalce, więc stwierdziłem, że trochę zaszaleję i zrobię coś takiego. O, tu trochę udało się, trochę za niska, jak sami widzicie. Znaczy, Boże, za krótka jest trochę z tyłu. Jest z tyłu trochę za krótka, ale z przodu wygląda fajnie. Mi się podobało. Na zajęciach też raczej był props. Chociaż wiadomo, że niektóre rzeczy można byłoby poprawić, ale to jakieś tam pierwsze moje działanie, ja nie jestem za bardzo obeznany jeszcze tak naprawdę z jakimś projektowaniem takich ubrań na prawdziwym człowieku, więc jeszcze długa droga przede mną, żeby to opanować. A co do studiów, to jeszcze taka jedna sprawa. Nie wiem, czy to tylko ja, ale zauważyłem, że moja legitymacja jest jakaś taka dziwna. Zobaczcie, jaki jestem żółty tutaj. Jestem żółty jak papież normalnie i nie wiem, o co chodzi. Czy to tak powinno być, czy to jest jakiś błąd? Bo na przykład jak sobie patrzę na moją legitymację starszą sprzed 3 lat, obczajcie, tutaj jestem normalny. Nie jestem żółty jak papież, a tu jestem normalnie przerzucony, nie wiem, no, potężnie. Więc nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, czy... Więc nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, czy to jest jakby jakiś przez zdjęcie, czy cokolwiek takiego, ale jestem żółty jak papież na swojej legitymacji, co jest trochę, trochę dziwne. Taka randomowa myśl z mojej strony. Z innych randomowych myśli, bo jakie mogą być tutaj na tych moich vlogach, są takie, że kurde, ostatnio trochę pół żartem, pół serio mówiłem o tym, że mój najnowszy singiel, który wtedy miał wychodzić, a teraz już wyszedł, czyli Hachiko, będzie hitem. To miał być trochę żart, ale okazało się, że w sumie jest nawet, bo to pierwsza piosenka, która przebiła 1000 wyświetleń u mnie, a teraz już ma 1312. A słuchaczy w ogóle mamy 315 w tym miesiącu. Słuchajcie, no jeszcze tak z miesiąc temu to tutaj było 30 słuchaczy, czyli tak ponad 10 razy mniej, więc no jest potężny progres. Pierwszy w sumie jakiś większy progres tak naprawdę u mnie, jestem mega zadowolony z tego. Nowy singiel też się całkiem dobrze przyjmuje, Skręty z lawendą, polecam serdecznie. No i co, no fajnie, no dziękuję za to, że naprawdę okazuje się, że ktoś tam mnie słucha i ktoś chce mnie słuchać, więc fajnie. O, awatarek też nowy, ładny, ładny, wiem. Fajne, fajne, fajnie mi wyszło. No i teraz takich randomowych myśli, po prostu dziękuję, że faktycznie 1312 otworzeń ktoś musiał realny zrobić. Miło, miło. Jakiś czas temu, chyba na poprzednim vlogu, pokazywałem wam sprzęt, który jakiś czas temu zakupiłem. Czyli ten oto keyboardzik. Czyli ten oto keyboardzik.
No nie jest to ogólnie jakiś wysokiej klasy keyboard, nie wiem, jakiejś randomowej marki. No ale kupiłem go w całkiem spoko cenie, a chciałem coś takiego sobie kupić, taki wiecie, właśnie taki trochę teoretycznie wieśniacki keyboardzik, ale jednak on sobie kryje coś fajnego. Ma tutaj całą masę dźwięków, jak sami widzicie. O, to są akurat, tam były akurat loopy perkusyjne. O, tu mamy całą masę jakichś pianinek, synthów, nawet elektrycznej gitary, ale no wiadomo, że to nie brzmi nawet trochę jak elektryczna gitara, ale no fajne rzeczy. I udało mi się przy użyciu tego kilka fajnych rzeczy zrobić. Zaraz zobaczycie, jak działa. Tak się to mniej więcej prezentuje. A ustawmy może was jakoś inaczej trochę. Tak żebyśmy się widzieli trochę. Fuck. Teraz się już jakoś tutaj mniej więcej widzimy. No, więc taki to jest sprzęcior. O, no więc taki to jest sprzęcior. No tak jak wspominałem, ma tutaj kilka fajnych funkcji. Nie jest to nic niesamowitego. Kiedyś bym się chciał wyposażyć w jakiś lepszy, jakiś najlepiej taki oldschoolowy, taki nie wiem, jakiś z lat 90. keyboard. No ale na pierwszy taki rzut fajny, fajny. O, już tutaj przez przypadek coś zagrałem. Pokażmy zresztą właśnie tu. Ma taki fajny ekranik tutaj. O, ma tutaj taki fajny ekranik na pewno. Zaraz wam tu pokażę. O. Widzicie? O, teraz dobrze widać, widzicie? Można nawet. Hehe, gramy sobie tutaj trąbki. A mamy też tu rzeczy bardziej normalne. Jakieś po prostu pianino. Tutaj oczywiście dużo roboty robi zmiksowanie tego później odpowiednie. No jakby tutaj, to jak to brzmi tak sucho, no to raczej to jest średnie, średnie. Ale jak się to odpowiednio zmiksuje, to można naprawdę fajne efekty uzyskać. Zaraz wam zresztą pokażę jedną piosenkę, na której użyłem właśnie tego keyboardu. Myślę, że to wyszło całkiem fajnie. Na razie to jeszcze za bardzo wokalnie nie nagrywałem, więc ta piosenka jeszcze no dużo trzeba przy niej podziałać, żeby ostatecznie wyszła. Ale jestem z niej bardzo zadowolony jak na razie. Włączymy może na razie mój wokal. Wielu z Was się pewnie zastanawia, czemu tutaj to pianino jest tak dziwnie nagrane. No ja to ogólnie zrobiłem tak, że nagrałem je prosto z mikrofonu, nie podłączając tego keyboarda do sprzętu i ogólnie tutaj bardzo uciąłem, znaczy w sporej części uciąłem wysokie częstotliwości, zostawiłem głównie środkowe, trochę też dolne.
No i po co coś takiego zrobiłem? Chciałem uzyskać taki specyficzny, brudny efekt, jakby to było grane, nie wiem, pod jakąś wodą w ogóle. Spodobało mi się to, bo usłyszałem taki motyw w filmie Chainsaw Man. Ostatnio byłem na tym w kinie. I tam właśnie była taka scena, że główni bohaterowie poszli do kina i tam w jeden z tych filmów miał właśnie taki dziwny soundtrack z taką dziwną muzyką właśnie, z takim pianinem jakby brudnym. No strasznie to było dziwnie zrobione, ale strasznie mi się spodobało. I stwierdziłem, że coś takiego spróbuję uzyskać. Myślę, że efekt jest dość podobny. Jak ktoś widział film, to może skojarzyć, albo jak po prostu sobie wpiszecie all film, to też to znajdziecie, bo ten soundtrack jest dostępny normalnie na Spotify'u i to właśnie jest taki klimat. A jeżeli chodzi, ale tutaj, ale no wiadomo, to nie jest tak, że cała piosenka gra tak to pianino, to jest raczej taki efekt na początek. Później już gra to normalnie i gra to w ten sposób. O, no żebym on tu puścił. Klimat, o jaki mi tutaj chodziło, chciałem trochę nawiązać do Jojiego i moich ulubionych singli w jego wykonaniu, czyli tutaj w tym wypadku Glimpse of Us i tej jeden z jego najnowszych, który jakiś czas temu wyszedł. No myślę, że dobrze to wjeżdża. Nie mam pojęcia, kiedy to wyjdzie, bo nawet tutaj jeszcze wokali nie nagrywałem za bardzo, więc no oczekujcie, ale no to raczej może już w przyszłym roku, może już w nowy rok, może w 2026 to się pojawi. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy.